Ponieważ jestem z pokolenia starszego raczej, w związku z tym zarówno w szkole, jak i w czasie studiów o sprawie nic nie wiedziałam. Dokładnie nic. Historia tego nie uczyła, książek na ten temat nie było. Także pierwsze jakieś takie momenty to były takie ulotne rzeczy właściwie w stanie wojennym. No a takie poważniejsze zainteresowanie, to znaczy w ogóle wiedza. Pierwszą taką właściwie informację miałam właśnie ponieważ trenowałam w klubie Lotnik, który to klub Lotnik Sportowy mieścił się w Dewulocie i przechodząc tam codziennie, w pewnym momencie się dowiedziałam, że w piwnicach byli przetrzymywani bandyci. I to mnie zainspirowało, że tak powiem, do zainteresowania, to były lata 60. No i potem długo, długo nic i w momencie, kiedy powstała Liga Republikańska, z którą miałam do czynienia, chłopcy rozpoczęli pierwsze te akcje związane z żołnierzami wyklętymi. No i pierwszy taki dla mnie szok, jak został pierwszy album przez Adasia Borowskiego zrobiony o żołnierzach wyklętych i została zrobiona wystawa w Sejmie, to był 90 chyba rok, już, gdzie w holu Sejmu były plansze i były informacje, było rzeczywiście dużo tej wiedzy. No i posłowie niektórzy po prostu uciekali, nie chcieli tego oglądać, co było dosyć interesujące. Drugim elementem była Fundacja Pamiętamy, która powstała właściwie z Ligi Republikańskiej, która to zajęła się budowaniem pomników na Podlasiu, szczególnie na Podlasiu, żołnierzy wyklętych. To była inicjatywa rewelacyjna. To byli ludzie, którzy z własnej kieszeni wyciągali pieniądze. To byli ludzie, którzy projektowali, którzy organizowali, jeździli do tych wsi, do miasteczek. Fascynujące było to, że ludzie z tych miasteczek w ogóle nie wiedzieli, że tam coś się działo, że były jakieś akcje, że były jakieś mordowania. I dzięki tym pomnikom, tym pomniczkom różnego rodzaju, oni się sami dowiadywali, że coś takiego się działo i się zaczynali interesować. I to był początek.
Natomiast no, taka, że tak powiem, intensywne działanie moje zaczęło się w momencie, właściwie, no tak, w momencie, kiedy prezydent Lech Kaczyński ogłosił, że dzień 1 marca jest Dniem Żołnierzy Wyklętych. I to się spotkało właściwie z milczeniem. Oczywiście IPN ruszył od razu do ataku tutaj i rozpoczęli akcję uświadamiającą, która mogła być w małym zakresie wtedy, bo to były publikacje, to było chodzenie po szkołach, opowiadanie, ale już się zaczęło coś dziać. Ponieważ ja mieszkam na Bemowie, a Bemowo jest dzielnicą zdecydowanie napływową, znaczy mieszkają tam ludzie, którzy nie znali, w ogóle byli z całej Polski, nie byli zintegrowani, w ogóle nie byli zbytnio zainteresowani historią. To jest dzielnica, czy była dzielnica zdecydowanie wojskowa, teraz już trochę mniej. Doszłam do wniosku, że próba budowy pomnika w centrum Warszawy jest w ogóle skazana na niepowodzenia z założenia, z różnych względów i merytorycznych, i politycznych, i innych, że będzie to dobre miejsce, żeby czegoś uczyć, bo właściwie my tylko musimy uczyć. Dlatego, że pokolenie, które się o tym nie interesowało, nie wiedziało i jest tak koło 50, powiedziałabym, jest przegrane już. Ich się nie nauczy, to ja się sama przekonałam na własnej skórze. A więc właściwie trzeba nastawiać się na młodych ludzi, którzy są świeży, którzy są zainteresowani, którzy chcą coś fajnego o Polsce posłuchać, że mieliśmy bohaterów, wspaniałych ludzi, że jest się na czym wzorować. No i w związku z tym, jeszcze zapomniałam powiedzieć, że przedtem postanowiłam, żeby jakąś ulicę zrobić ulicą Żołnierzy Wyklętych. No i tu się zaczął kompletny koszmar. Czegoś takiego to ja się i napłakałam przy tym i różne rzeczy się działy. Mianowicie znalazłam taki odcinek ulicy Wrocławskiej, który niestety żeśmy nie zauważyli, że jest jeden budynek, który był cofnięty, ale też należy do tego kawałka, który chciałam, żeby przemianować. Tam nie było żadnych adresów, w związku z tym wyglądało na to, że nie będzie w ogóle żadnych problemów. No i okazało się, że problemy są straszne. Zgłosili się do mnie ludzie, którzy opluwali mnie, mówili, że jak ja śmiem taką ohydną nazwę, że ich rodzice walczyli z tymi bandami, to oni nie chcą mieć blisko takiej ulicy. No, tak dziwne rzeczy słuchałam, że włos mi się jeżył na głowie dokładnie. No i w związku z tym wywalczyłam tutaj w Radzie Warszawy, że tą ulicę podzielili na pół, żeby to był taki jak najmniejszy odcineczek.
No więc pomyślałam sobie, że no dobre i to, bo to trzeba, jakiś początek musi być. To zostało nazwane, po czym znowu wystąpiłam o przedłużenie tej ulicy, żeby była, że tak powiem, no, jakiś sensowny odcinek. No i tutaj znowu był niesłychany opór. Ludzie, którzy mieszkali w tym jedynym budynku, absolutnie nie wyrażali zgody. I ja się tu zaparłam, ponieważ właśnie słyszałam o tych bandach od nich. Bo gdybym to słyszała w latach 50., 60., 70., to człowiek jeszcze w stanie jest przełknąć, no przykro mu i koniec. Ale teraz, w dzisiejszych czasach, kiedy jest dostęp do wszystkiego, tylko no, trzeba się zainteresować, to jest to przerażające. No i w związku z tym doszłam do wniosku, że sama nazwa to jest za mało, że muszę jeszcze, żeby jakiś pomnik był. Skontaktowałam się z tym rzeźbiarzem, który na Podlasiu robił te wszystkie pomniki według jakiegoś tam pomysłu i spytałam, czy on by nie zrobił tutaj. On powiedział, że w ogóle nie ma problemu. Problem oczywiście jak zwykle był w pieniądzach. Tutaj no, udało się jakimś cudem trochę pieniędzy z Rady Warszawy, z miasta. No i trzeba było jeszcze przekonać burmistrza. Dzięki Bogu burmistrz dał się w jakimś sensie przekonać. Myślę, że wyczuł to, politycznie wyczuł, że to jakaś będzie, on będzie inny niż wszyscy, no, bo to jest jedyny pomniczek w Warszawie tak naprawdę. I miał rację, no Bemowo ma jedyne to miejsce przy ulicy Żołnierzy Wyklętych. Jest pomniczek Żołnierzy Wyklętych. No, obcinali, robili wszystko, żeby jak najmniej zużyć pieniędzy na to, no, problemów było mnóstwo, ale w każdym razie pomniczek stanął. No i w zeszłym roku doszłam do wniosku, że to też jeszcze <laughs> jest za mało, także już na mnie patrzeć nie mogą niektórzy, ponieważ sam pomniczek, on miał oczywiście tekst, prawda? I tekst został okrojony tak, że jest tam informacja, ale bez dat w ogóle. Nie wiadomo, to się działo w jakiejś przestrzeni, w XVI wieku, w XVIII wieku. No i w związku z tym było bardziej neutralne i może dlatego jakoś tak pogodzili się ludzie. I wtedy już miałam niesłychaną satysfakcję, bo bez przerwy do dnia dzisiejszego tam są kwiaty i tam palą świeczki. A więc ci ludzie, którzy wiedzieli, o co chodzi, nie wiem, bali się, nie chcieli się pokazywać, nie wiem, o co chodzi. Nikt mi nie pomógł. Ci ludzie mi wtedy nie pomogli. Nikt w ogóle. Pies z kulawą nogą. Ale jak już to stanęło, to okazało się, że no, potrafią oddać hołd, cześć tym ludziom. I mnie to wzrusza. Ja codziennie koło tego przechodzę, mnie to wzrusza. No ale ponieważ tam nie było dat, To sobie wymyśliłam, że ponieważ tam obok będzie szkoła i z tej szkoły jak dzieci będą wychodzić, to będą szły aż do pomniczka, żeby dotrzeć do przystanku, że ja jeszcze wprowadzę jeden element, taki murek. No i w piątek rano ma być na tym murku zawieszona tablica, gdzie będzie napisane, w jakich to latach było, ile ludzi zginęło. I no w każdym razie tyle, ile można na tym murku z historii żołnierzy wyklętych. O.